Witam serdecznie, z tej strony ZaiberX. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pierwszym dużym rozszerzeniu, który trafi do Diablo 4. Właśnie tak. Na wczorajszej konferencji, która się odbyła 9 czerwca, dowiedzieliśmy się, że premiera rozszerzenia została zaplanowana na 8 października 2024 roku. Więc jeszcze troszeczkę, czyli jeszcze jeden sezon przed nami. I po tym zbliżającym się sezonie, który rozpoczyna się w sierpniu, mniej więcej trafimy do nowego rozszerzenia. Właśnie tak. Dobra, ale teraz przejdźmy, co nas czeka. Poza trailerem zapowiadającym nowe rozszerzenie, dowiadujemy się klasycznie, że będzie nowa klasa oraz cały szereg nowości. Jak można zaobserwować, DLC będzie można kupić w trzech wersjach. Podstawowej 152 zł 10 groszy, wersji Deluxe za 233,10 plus rozszerzenie Ultimate za 348,75. No, o tym porozmawiamy sobie za chwilę. Jeżeli chodzi o nowe rozszerzenie, w momencie kiedy kupimy jakąkolwiek z wersji, otrzymamy dostęp do nowej klasy postaci. Jest to oczywiście unikalna klasa postaci, która do tej pory nie wystąpiła w żadnej odsłonie Diablo, łącznie z tą na telefony, czyli to Immortal bodajże, on chyba też na PC jest, nieważne. To mi tak przypomina, szczerze mówiąc, tak tutaj po wyglądzie oczywiście, to było chyba z Meksyku, Wojownik Jaguar, tak? Czy jakoś tak tam było? Nieważne. Tak czy inaczej nowa postać będzie wyposażona w nowy typ broni. Coś a la włócznia tak jakby? Halabarda dwustronna? No nie wiem, co to jest. Tak czy inaczej coś nowego będzie. Ale dobra, przejdźmy do tego, co czeka nas w nowym rozszerzeniu. Oczywiście nowa klasa postaci, cały nowy obszar, nowe eventy. Co ciekawe, możemy zaobserwować tutaj coś, o czym mało kto mówi. Nowi sojusznicy i nowe moce. Ciekawe, czy to będzie na zasadzie kompanów, czy po prostu questy będą z nimi? Bo jeżeli to byłoby na zasadzie kompanów, tak jak to jest w Diablo 3 i 2, no to to byłby kocur tak naprawdę. W chwili obecnej już zostały wprowadzone pety. Właśnie tak. Pierwszego peta możemy już odebrać teraz. W momencie ściągnięcia ostatniego patcha idziemy do Kiewosadu, tam aktywuje nam się quest i dostaniemy pieseła. Tak, takiego fajnego pieseła, czyli pety będą nam służyły za zbieracze. One podnoszą za nas golda, podnoszą materiały, więc bardzo fajna sprawa.
I fajnie, że w końcu to wprowadzono. Ale dobra, omówmy sobie wersję gry. Standardowa za 152 zł 10 groszy. Otrzymujemy oczywiście dostęp do dodatku, nową klasę postaci oraz takiego fajnego koteła.
Ciekawy wybór.
Szczerze mówiąc, wygląda mega uroczo. Czyli za 152 zł 10 groszy to jest spokojnie do zjedzenia, bo zarówno content, jak i oczywiście nowa klasa itp. umożliwi nam długie, długie cieszenie się tym, co będzie. Za 233 zł i 10 groszy otrzymamy coś, czyli... Co to jest? Teraz się zastanawiam. Strój dla nowej klasy postaci. Czyli dostaniemy stroik dla niej na start. Dostaniemy oczywiście koteła. To takiego haskiego fajnego dostaniemy. Dostaniemy nowego mounta. Nie będą już tylko konie. Będą też... Zajebiście on wygląda. Dostaniemy też takiego tygryska. I... Czy to jest puma? Kuźwa. Ale teraz się ośmieszę, puma to jest. Dostaniemy takiego koteła. I ten koteł bojowy, jak i te monty już od razu są odblokowane od teraz. Dodatkowo dostaniemy karnet bojowy premium, więc szczerze mówiąc opłaca się. Jeżeli podsumowując, co dostaniemy, naprawdę całkiem spoko. Za te 233 zł 10 to jest niewiele więcej, a bardzo dużo nowych rzeczy dostaniemy. W szczególności tutaj ta przepustka sezonowa robi robotę i strój. Ultimate. I tu z jednej strony jest opisane jako najlepsza oferta, a z drugiej strony no troszeczkę mnie to boli. No ale zaraz zobaczymy. Z jednej strony oczywiście strój dla nowej klasy postaci. Dostaniemy koteła. Dostaniemy 3000 sztuk platyny, więc bardzo dużo. Dostaniemy skrzydła. I powiem szczerze, te skrzydła wyglądają totalnie kozacko. Dostaniemy nowy portal. Dostaniemy stroje dla każdej postaci. Szczerze, czy tak? No spoko to wygląda. Jakoś dupy nie urywa, szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o ten strój. Dostaniemy takiego fajnego koteła.
Chociaż powiem szczerze, ten biały jakoś lepiej wygląda, ale to oczywiście kwestia gustu. Dostaniemy też Huskiego, dostaniemy tutaj takiego koteła mounta i dostaniemy przepustkę sezonową. Teoretycznie, jakby to podliczyć, że mamy tutaj dorzucone stroje dla każdej postaci, mamy portal, mamy dorzucone skrzydła, mamy dorzuconą platynę, co też trzeba liczyć, że ona kosztuje. Nie wiem nawet, ile wychodzi 3000 platyna, tak z czystej ciekawości. 2800 to stówka to wychodzi w samej platynie teoretycznie, no to i to na promocji biorąc, więc no opyla się rzecz biorąc to wziąć, ale kuźwa, no trochę... No kusi, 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 szczerze mówiąc, ale 348 za, mimo że bardzo duże rozszerzenie z tego co wiadomo, no to no nie wiem, szczerze mówiąc, to już kwestia taka, czy stać nas na taką rozkosz. Powiem szczerze, te skrzydła mnie cholernie kuszą, bo tak jak strój TP, no to wiadomo, koteła to dostaniemy i w tej wersji wcześniejszej, przepustkę sezonową, portal szczerze mówiąc dupy nie urywa jakoś specjalnie, więc tutaj nic specjalnego. Obole, no to raczej platyna, no spoko, 3000 platyny to wiadomo, można sobie wykorzystać albo na stroje, bądź oczywiście na kolejne przepustki sezonowe, czy na jakieś tam inne rzeczy. Więc trochę tego jest cały czas dodawane tak naprawdę. Można się domyślić, że z czasem się jakieś monty zaczną pojawiać, monty raczej pety, więc no jest na co to wydać. Ale czy 348 zł 75 groszy? Nie wiem. Dobra, to by było na tyle. Oczywiście przypominam, żeby odebrać sobie pecika. W obecnej chwili trwa evencik, więc też warto wskoczyć do diabełka, gdzieś tam sobie pohasać, bo można szybko się wyekspić. Dużo gobów jest, więc dużo się tam dzieje. A ja na chwilę obecną oczywiście się żegnam i tak z czystej ciekawości, co sądzicie o tej cenie 348,75 za DLC? Czy to przegięcie pały, czy to nie jest przegięcie pały? No bo rzecz biorąc, to już podchodzi tak naprawdę po cenę pełnej gry i to takiej fest pełnej, a dostajemy tutaj cyfrę tak naprawdę. No, no, no. <laughs>